Przy montażu ogrzewania podłogowego, jakim jest folia grzewcza, a także chociażby przy montażu grzałki elektrycznej do istniejącego zasobnika ciepłej wody użytkowej, być może ogrzewanego gazowo, bardzo często napotykamy się na temat wymiany zabezpieczeń nadprądowych w naszej rozdzielni głównej, ponieważ mamy większe zapotrzebowanie na moc. Zaczynamy coraz więcej zużywać tej energii, no bo mamy jej więcej, często darmowej z fotowoltaiki. I tutaj pojawia się problem mocy umownej, ponieważ bardzo często pociąga to za sobą konieczność wymiany zabezpieczenia przedlicznikowego na większe, uzyskania większej mocy przyłącza. Moc umowna oraz zabezpieczenie przedlicznikowe to są informacje, które możemy znaleźć na fakturze. Natomiast tutaj są pewne nieścisłości, ponieważ bardzo łatwo zauważyć, że moc umowna z reguły jest mniejsza niż ta wynikająca z zabezpieczenia przedlicznikowego, czyli taka, którą faktycznie możemy uzyskać z przyłącza. Wynika to po prostu z typu szeregu zabezpieczeń, które mają wartości 16, 20, 25, 32 A. Zabezpieczenie mniej więcej wygląda w ten sposób, to są takie wkładki. W zależności od typu rozłącznika potrzebny będzie nam uchwyt do wyciągnięcia tej wkładki, natomiast w rozłącznikach RBK, które najczęściej są stosowane w przyłączach domowych, no, poradzimy sobie bez tego. Istotna informacja. Większość z Państwa korzysta z taryfy G11 dla gospodarstw domowych. Dla tej taryfy oczywiście budowa samego przyłącza jest powiązana z finansami. Im większa moc przyłącza przy budowie, tym większe opłaty. Natomiast przy użytkowaniu opłata abonamentowa nie jest już uzależniona od mocy umownej. Jest tylko rozróżnienie na układ jedno- lub trójfazowy, natomiast wartości są stałe bez względu na moc.
I to może być naszą, to jest oczywiście korzystna informacja dla nas, ponieważ możemy zwiększyć tą moc i używać większej mocy, nie ponosząc dodatkowych opłat. Natomiast wniosek o zwiększenie tej mocy może być w tym momencie przez operatora opieszale rozpatrywany, no bo nie ma interesu finansowego w takich działaniach. Zwiększenie mocy w przypadku jednego typu szeregu, na przykład z 25 na 32 ampery, to nie wymaga, wymaga jedynie wymiany tych wkładek, bo w większości przypadków średnice przekroju są wystarczające. Tutaj mamy prąd, który to ten oraz charakterystykę GG przez GL. To jest charakterystyka zwłoczna, najbardziej dopasowana do takiej sytuacji, o której tutaj opowiadamy. No i co, zobaczmy, jak to wymienić. Oczywiście robi to operator na nasz wniosek. Wyłączamy obwody stałoprądowe, tak aby nie generował nam inwerter mocy z fotowoltaiki. Wyłączamy obwód zabezpieczenia generowanej mocy AC i pozostaje nam jeszcze wyłączyć obwód różnicowo-prądowy. I w ten sposób jesteśmy pewni, że przez zabezpieczenie przedlicznikowe nie płynie żaden prąd, możemy się tam dobrać. Mimo to, że teraz tutaj prąd nam nie płynie przez to zabezpieczenie przedlicznikowe, to jednak mamy napięcie. I te obwody nie są już zabezpieczone wyłącznikiem różnicowo-prądowym. Tu mamy przyłącze, tu mamy same wkładki, rozłącznik RBK. Dlatego no, zalecam ruchy szachisty, żeby nie zostać tutaj porażonym, bo to porażenie kończy się śmiertelnie w takiej sytuacji. Nic nas nie zabezpiecza. Dlatego rękawiczki gumowe i ruchy szachisty. Rozłączamy rozłącznik RGB, wyciągamy wkładki. No i teraz możemy, że tak powiem, tutaj wymienić te wkładki. Warto jedną zapasową sobie zostawić jako maintenance. Jeśli mamy inny wyłącznik niż RBK, to czasem jest nam potrzebny uchwyt do. No i montujemy to.